Pewnie nieraz zastanawialiście się, o co chodzi, że na jednym wkrętaku pisze P H, a na drugim P Z. Na pierwszy rzut oka różnicy praktycznie nie widać, natomiast różnica jest dość istotna. Cześć wszystkim, ja nazywam się Miron i mam przed sobą kilka wkrętaków w różnych rozmiarach od firmy Wera. Dwa duże wkrętaki w rozmiarze końcówki trzy oraz dwa mniejsze wkrętaki o rozmiarze końcówki dwa. Mam tutaj również jeden płaski śrubokręcik. Wszystkie wkrętaki posiadają system kolorystycznego wyszukiwania narzędzi Take It Easy, co znacznie ułatwia wyszukiwanie danego narzędzia. Kolor biały oznacza P Z, a kolor czerwony P H, czyli dwie najbardziej popularne opcje. W zależności od typu wkrętów, z jakimi mamy do czynienia, zależy wybór modelu wkrętaka. Takie oraz wiele innych rodzajów wkrętaków można zakupić u nas w sklepie w w w kropka fastons kropka p l. System wkręcania z oznaczeniem P H jest bardzo powszechnie spotykany i stosowany na całym świecie. Wgłębienia wkrętów są pod kątem prostym zbliżone do dołu. Dzięki temu rozwiązaniu śrubokręt lepiej przylega do wkrętu. Tego typu wgłębienia odnajdziemy we wkrętach do drewna, metalu czy płyt gipsowo-kartonowych. Często mylone z P Z prowadzą do zniszczenia gniazda, uniemożliwiając tym samym przykręcenie i odkręcenie wkrętu. System wkręcania P Z został opracowany na bazie systemu P H i jest bardziej zaawansowany. Różnica między nimi jest dość spora. Wersja P Z posiada cztery dodatkowe nacięcia na łbie śruby. Powodują one lepsze trzymanie śrubokrętu w gnieździe wkręta. Służą przede wszystkim do prac wymagających większego momentu obrotowego, między innymi w mechanice czy do prac stolarskich. Wgłębienie P Z jest dużo bardziej stabilne niż P H, a źle dobrane może doprowadzić do zniszczeń.
Warto zatem pamiętać o wyborze prawidłowego wkrętaka, co uchroni nas przed zużyciem łba śruby, a zarazem przedłuży żywotność narzędzi. Dodatkowo bardzo ciekawym rozwiązaniem we wkrętakach Wera ułatwiającym pracę jest końcówka laser tip, która posiada mikroskopijne rowki tworzące chropowatą powierzchnię, która wgryza się w gniazdo wkrętu, dzięki czemu nie wyślizguje się narzędzie podczas wkręcania czy odkręcania. A żeby jeszcze usprawnić naszą pracę, możemy do zestawu dołożyć chwytak do przytrzymywania wkrętów. Zresztą zobaczcie sami. Jeżeli interesuje Was zakup narzędzi, to zapraszam serdecznie do naszego sklepu w w w kropka fastons kropka p l. Znajdziecie tam dużo profesjonalnych rozwiązań dla instalatorów, elektryków i mechaników.
Nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji i zostawić lajka pod filmem.
Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
Cześć!